Witam Was na lekcji biologii. Chciałem się z Wami spotkać online i proszę, udało się. Mam nadzieję, że podoba Wam się pracownia biologiczna. Na poprzednich lekcjach odwiedziliśmy królestwo protistów. Mieliśmy również okazję odwiedzić królestwo grzybów oraz królestwo bakterii. Nadszedł w końcu czas na to, żeby odwiedzić królestwo roślin. Jak widać za mną, organizmy należące do tego królestwa wykazują dużo większą złożoność swojej budowy. Ich komórki wytwarzają tkanki i organy. I dzisiaj właśnie powiemy sobie na temat tkanek roślinnych. Mam nadzieję, że macie już przygotowany zeszyt i podręcznik. Otwórzcie sobie na stronie 93 i zapiszcie dział oraz temat lekcji. Jeżeli nie nadążacie z notowaniem, możecie lekcję zatrzymać w każdej chwili, naciskając pauzę znajdującą się w lewym dolnym rogu. Jaki jest cel naszego dzisiejszego spotkania? Chciałbym, żebyście po dzisiejszej lekcji potrafili powiedzieć, czym jest tkanka, jakie są rodzaje tkanek u roślin oraz jak są zbudowane i do czego roślinom służą. Jak pewnie pamiętacie z naszych wcześniejszych lekcji, komórki mogą przyjmować różne kształty. Spróbujcie sobie przypomnieć, od czego zależy kształt danej komórki. Kształt danej komórki w dużej mierze zależy od funkcji, roli, jaką pełni w organizmie. Spróbujemy sobie teraz odpowiedzieć na pytanie, czym jest tkanka. Zapiszcie sobie w zeszytach punkt pierwszy, a następnie poszukajcie w podręczniku i spróbujcie odpowiedzieć w swoich zeszytach. Tkanka to oczywiście zbiór komórek o podobnej budowie, pełniący określone zadanie. Zapiszmy sobie teraz punkt drugi dzisiejszej lekcji.
Rodzaje tkanek roślinnych. U roślin występują dwa rodzaje tkanek. Są to tkanki twórcze oraz tkanki stałe. Posłuchajcie, teraz opowiem Wam, skąd takie nazwy tych tkanek. Tkanki twórcze swoją nazwę biorą stąd, iż komórki tej tkanki potrafią intensywnie się dzielić, mnożyć. Dzięki temu roślina ma zdolność przyrostu, wydłużania swoich organów. Za chwilę pokażę Wam fragment filmu, w którym będziemy mogli zobaczyć, jak komórki tkanki twórczej rozmnażają się. Tutaj możemy zobaczyć, jak z jednej komórki powstają dwie i powstają kolejne. To właśnie dzięki takiemu procesowi roślina rośnie. Teraz zobaczymy, jak roślina właśnie zwiększa swoje rozmiary dzięki temu, że przybywa w niej nowych komórek. Widzimy tutaj na filmie, jak z nasiona wydłuża się najpierw korzeń, a później możemy zobaczyć, jak przyrasta pęd tej rośliny. To właśnie dzięki rozmnażającym się komórkom i tkanka, która posiada takie komórki, nazwana jest właśnie tkanką twórczą. Oprócz tego, że tkanka twórcza umożliwia wzrost roślinie, to oczywiście dostarcza roślinie również tkanek stałych. Jak się domyślacie, tkanki stałe, czyli już nie mają takiej zdolności jak tkanki twórcze, czyli nie potrafią się mnożyć, rozmnażać. Zerknijcie teraz do podręcznika na stronę 93. Znajduje się tam rysunek, dzięki któremu poznacie położenie tkanek twórczych w roślinie. A teraz proszę, żebyście w zeszytach wykonali to zadanie. Pamiętajcie o spauzowaniu lekcji. Mam nadzieję, że zadanie nie było trudne. Zapiszcie w zeszytach punkt trzeci naszej lekcji. Budowa i funkcje tkanek stałych.
Przewróćcie teraz stronę w podręczniku na 94. Znajduje się tam pierwsza tkanka stała, którą się zajmiemy. Jest to tkanka okrywająca, już sama nazwa wskazuje, że będzie to tkanka, która okrywa, zabezpiecza roślinę przed czynnikami zewnętrznymi. Występują dwie tkanki okrywające, jest to skórka oraz korek. Gdzie występuje skórka? Skórka będzie pokrywać rośliny zielne, rośliny jednoroczne, tak jak te, które mamy tutaj na łące, będzie znajdować się na liściach. Gdzie występuje korek? Korek pokrywa rośliny wieloletnie, jak na przykład te drzewa, które są za mną, gdyż korek jest dużo grubszy i dużo lepiej chroni na przykład przed niskimi temperaturami. Na początek omówimy sobie skórkę. Jak widzicie na ilustracji w waszym podręczniku, skórka składa się z komórek, które ściśle do siebie przylegają. Dzięki temu może chronić roślinę. Jest pewna różnica między skórką pokrywającą nadziemne części rośliny czy korzeń. Tutaj mam skórkę, która znajduje się właśnie na nadziemnych częściach rośliny, jak na przykład pęty czy liść. Oczywiście komórki mamy ściśle ułożone, natomiast na powierzchni możemy zauważyć wosk. Pokrywa on właśnie skórkę po to, aby ograniczyć parowanie wody z tej części rośliny. Jak wiemy, roślina musi przeprowadzać wymianę gazową, pobierać tlen do wytworzenia energii czy dwutlenek węgla do przeprowadzania fotosyntezy. Tak ścisłe ułożenie komórek utrudnia to zadanie, dlatego w skórce pokrywającej na przykład liść możemy znaleźć specjalne otworki zwane aparatami szparkowymi. Są to komórki, które mogą otwierać lub zamykać tenże aparat szparkowy. Skórka, oprócz tego, że okrywa roślinę, zabezpiecza m.in. przed ucieczką wody z organizmu, może pełnić dodatkowe funkcje. Na przykład u róży pełni funkcje ochronne przed roślinożercami, tworząc kolce. U szarotki, która rośnie w mroźnym klimacie, wytwarza włoski chroniące przed niskimi temperaturami. Natomiast u pokrzywy tworzy włoski parzące.
Troszeczkę inaczej wygląda sytuacja ze skórką pokrywającą korzeń. Tutaj nie możemy zastosować wosku, dlatego że utrudniłoby to pobieranie wody z gleby. Jak w takim razie wygląda skórka pokrywająca korzeń? Komórki tej skórki wydłużają się, tworząc tak zwane włośniki. Włośniki zwiększają powierzchnię pobierania właśnie wody z gleby, wody oraz soli mineralnych. Teraz zajmiemy się korkiem. Tak jak wspomniałem wcześniej, występują na powierzchni roślin wieloletnich, na starszych częściach rośliny. Jest dużo grubszy niż skórka. Potocznie korek nazywamy korą, jest on dość charakterystyczny dla różnych gatunków roślin. Tutaj również, aby ułatwić wymianę gazową przez tak grubą warstwę tkanki okrywającej, w korku nie znajdziemy aparatów szparkowych, ale znajdziemy otworki zwane przetchlinkami. Proszę, abyście teraz wykonali w zeszytach to zadanie. Pamiętajcie o spauzowaniu lekcji. Zerknijcie teraz na stronę 95, tam znajduje się kolejna tkanka stała, tym razem jest to tkanka miękiszowa. My omówimy sobie trzy przykłady tkanek miękiszowych, chociaż jest ich dużo więcej. Będziemy mówić o miękiszu zasadniczym, asymilacyjnym i spichrzowym. Miękisz zasadniczy jest to tkanka, której komórki mają za zadanie wypełnić puste przestrzenie w roślinie. Natomiast miękisz asymilacyjny spotkamy w dużej ilości w liściach, gdyż komórki tej tkanki zawierają bardzo dużo chloroplastów, jak pamiętacie z naszych lekcji. Chloroplasty są to struktury, które umożliwiają przeprowadzenie roślinie fotosyntezy. I za to właśnie jest odpowiedzialny miękisz asymilacyjny. Umożliwia przeprowadzenie fotosyntezy. Miękisz spichrzowy, tutaj już sama nazwa może nam wskazywać, jakie jest jego zadanie. Komórki tej tkanki potrafią gromadzić substancje odżywcze. Są rośliny, które potrafią w miękiszu spichrzowym, w jego komórkach gromadzić na przykład cukry. Tak będzie w przypadku bulwy ziemniaka czy liści cebuli.
Inne rośliny wykorzystują tkanki spichrzowe do gromadzenia na przykład tłuszczu, jak w przypadku rzepaku, czy zgromadzenie białka, jak to jest w przypadku fasoli czy grochu. Chciałbym, żebyście teraz wykonali to zadanie. Kolejna tkanka, której się przyjrzymy, jest to tkanka przewodząca. Znajdziecie ją u siebie w podręczniku na stronie 96. Tutaj będziemy mieli do czynienia z dwoma przykładami tkanki przewodzącej. Jest to drewno i łyko. Jak już pewnie zauważyliście na ilustracji, komórki mają bardzo specyficzną budowę. Są wydłużone, przypominają słomki albo rurki. Drewno, jego zadaniem jest transportować wodę w roślinie z korzeni do pozostałych części rośliny. Charakterystyczne w budowie komórek drewna jest to, że są w środku puste, nie mają ścian poprzecznych. Jeśli natomiast chodzi o łyko, jest to tkanka przewodząca, której komórki również są wydłużone, wyglądają jak rurki, natomiast ściany poprzeczne są zachowane i aby substancje mogły przenikać z komórki do komórek, widzimy w tych ścianach poprzecznych otworki. Nazywane są one polami sitowymi. Zadaniem łyka jest przetransportowanie powstałych w liściach substancji odżywczych do wszystkich komórek znajdujących się w roślinie. Za chwilę spróbujemy sobie to zobrazować i zobaczyć, w jaki sposób transportowana jest woda w drewnie, a w jaki sposób transportowane są substancje odżywcze w łyku. Widzimy tutaj, jak od korzenia ku górze rośliny płynie woda. I widzimy również transport, kierunek transportu odbywający się w łyku. Substancje odżywcze będą kierowane z liścia do wszystkich części rośliny, również w kierunku korzenia. A teraz proszę wykonać w zeszytach to zadanie. Właśnie znajduję się w lesie porośniętym przez sekwoje. Są to drzewa, które osiągają do 100 metrów wysokości. Moglibyśmy się zastanowić, jak to jest możliwe. Odpowiedź znajdziemy w waszym podręczniku na stronie 97. Otóż swoją wytrzymałość rośliny zawdzięczają między innymi tkance wzmacniającej. Przyglądnijcie się teraz komórce tkanki wzmacniającej.
Na pewno zauważyliście, że komórki tej tkanki mają bardzo grubą ścianę komórkową. Komórki tej tkanki możemy spotkać m.in. w łupinie orzecha włoskiego. Mam nadzieję, że udało nam się wspólnie co nieco dowiedzieć o tych tkankach roślinnych. Mam jeszcze na koniec do Was jedną prośbę. Wykonajcie w swoim zeszycie tą notatkę. Nie zapomnijcie przesłać do mnie swoich zadań. Do zobaczenia.